Roboty sprzątające autonomiczne to oczywiście świetne urządzenia i każdy się chyba z tym zgodzi, ale czasami są takie sytuacje, w których po prostu robot się nie sprawdzi, jak na przykład sprzątanie samochodu czy szafek. Poza tym niekiedy coś nam się zdarzy wysypać, na przykład w kuchni, no i w tym momencie potrzebujemy odkurzacza, który po prostu bardzo szybko i bardzo sprawnie może coś takiego posprzątać. Do takich zadań przydaje się bezprzewodowy odkurzacz pionowy, taki jak ten model, czyli Roborock H6. Czym on się wyróżnia na rynku, po co taki odkurzacz pionowy potrzebny jest w waszym domu i jak to w ogóle działa? O tym w dzisiejszym odcinku na kanale Technostrefa. Odkurzacz Roborock H6 dostarczyła nam firma Jamicon, czyli oficjalny dystrybutor produktów Roborock na Polskę. Pionowe odkurzacze bezprzewodowe stają się coraz popularniejsze na rynku i wypierają tradycyjne, przewodowe, ciężkie odkurzacze. Chyba każdy z Was ma gdzieś schowany taki odkurzacz gdzieś w otchłani waszego mieszkania czy domu i wyciąganie go naprawdę kojarzy się bardzo źle. Po pierwsze, musimy go wyciągnąć, jest ciężki, jest niewygodny, jest nieporęczny. Po drugie, musimy szukać wolnego gniazdka albo znaleźć przedłużacz, albo przełączać go w trakcie sprzątania na przykład większego mieszkania czy domu. Tego problemu nie ma z odkurzaczem bezprzewodowym, z pionowym odkurzaczem bezprzewodowym, takim jakim jest Roborock H6, no bo zwyczajnie wygoda większa w przypadku takiego rozwiązania. I to jest powód, dlaczego takie tradycyjne odkurzacze powoli odchodzą do lamusa, a zastępują je takie designerskie odkurzacze bezprzewodowe. Druga kwestia to zawartość zestawu startowego, czyli to, co dostajemy od producenta w pudełku, ponieważ w takim odkurzaczu zazwyczaj jest to po prostu rura, szczotka większa, szczotka mniejsza i tyle. I tak naprawdę funkcjonalności w takim zwykłym tradycyjnym odkurzaczu jest mało. Natomiast w takim bezprzewodowym odkurzaczu jest trochę więcej ciekawostek. Co warto na samym początku powiedzieć, to to, że taki odkurzacz pionowy jest modułowy, a przynajmniej ten model od Roborock. Czyli tu mamy stację główną, stację bazową i oczywiście podstawowe akcesoria to rura przedłużająca, a także podstawowa szczotka obracająca się do podłóg i dywanów. I to są te podstawowe akcesoria, które oczywiście możemy ze sobą dowolnie łączyć i konfigurować, ale w zestawie jest także druga, mniejsza elektroszczotka do tapicerek, końcówka do zbierania kurzu, czy płaska końcówka, która pozwoli nam odkurzyć trudno dostępne miejsca, takie jak szczeliny i jakieś rzeczy, które po prostu, do których zwykła duża szczotka nie dotrze. Ale chyba najciekawszym akcesorium do tego odkurzacza jest elastyczna rura, która pozwoli naprawdę no wszędzie niemal tym odkurzaczem dojść i wyczyścić. I oczywiście taką elastyczną rurę możemy łączyć z innymi dowolnymi akcesoriami. Wygodne, bardzo wygodne i proste w użyciu. Dzięki takiemu rozwiązaniu możemy łatwo wyczyścić na przykład powierzchnię za szafkami kuchennymi, czy za szafą, w której trzymamy ubrania, czy po prostu w innych miejscach, w których po prostu nie możemy odsunąć albo nie możemy się do nich dostać normalną rurą płaską, twardą, nie giętką. A tutaj mamy coś takiego, co nam po prostu na to pozwala. Oczywiście w pudełku znajdziecie także zasilacz, który można bezpośrednio połączyć do jednostki centralnej, ale także stację dokującą, na której odkurzacz można powiesić, a także możemy tam po prostu sobie umieścić akcesoria, żeby mieć do nich łatwy dostęp. Na początek jednostka centralna, sam odkurzacz, czyli to, co po prostu zbiera nam kurz i inne zanieczyszczenia. W przypadku tego modelu ta jednostka centralna waży jedynie 1,4 kg, czyli tyle co laptop, więc jest bardzo lekki i poręczny, dzięki czemu można operować nim z łatwością jedną ręką. I już tutaj ułatwienie od producenta, spust, którym uruchamiamy odkurzacz, ma także blokadę, przycisk z drugiej strony, dzięki czemu nie musimy cały czas trzymać tego spustu, możemy po prostu sobie kliknąć blokadę i odkurzacz cały czas będzie pracował podczas sprzątania. Bardzo wygodne. Druga bardzo ważna rzecz to wyświetlacz, który informuje nas z niezwykłą precyzją, ile jeszcze czasu możemy sprzątać, na ile pozwala nam bateria, na ile jest naładowana. Co do sekundy znamy taki czas. Jeśli chodzi o czas pracy na baterii, to jest to 90 minut w trybie eko i 10 minut w trybie maksymalnego ssania, ale oczywiście czas pracy zależy tylko i wyłącznie od tego, jak wy go używacie w waszym konkretnym środowisku, w jaki sposób ten odkurzacz pracuje, więc po prostu ten czas może się różnić w zależności od tego właśnie, jak wy go osobiście używacie. Jest też drugi przycisk, który pozwala nam właśnie zmieniać tryby pracy. Mamy trzy tryby pracy i właśnie ten górny przycisk pozwala nam to regulować. No i o ile tryby użytkownik może przełączać manualnie, to Roborock jest na tyle inteligentny, że również te tryby przełącza automatycznie i dostosowuje moc ssania do danej powierzchni. W związku z czym, jeśli na przykład będziecie odkurzać dywan, to po prostu odkurzacz sam zwiększy tę moc ssania, a jeśli przejdziecie z powrotem na płytki czy panele, no to po prostu ta moc zostanie obniżona do tego trybu pośredniego, normalnego, czy też do trybu eko. I faktycznie ten tryb autonomiczny, automatyczny o dziwo działa i odkurzacz faktycznie rozpoznaje te powierzchnie, które są po prostu sprzątane. Szczotka, która jest w zestawie, właśnie została zaprojektowana w taki sposób, by radzić sobie zarówno z powierzchniami płaskimi, jak i dywanami. I to jest wersja Adapt, która jest przeznaczona właśnie do różnych powierzchni. Natomiast jest też wersja Soft, którą możecie sobie dokupić na stronie Roborocka. No i po prostu ona jest przeznaczona do bardziej delikatnych powierzchni, takie jak chociażby drewniane podłogi czy jakieś inne panele. Natomiast my mamy w takiej wersji tę szczotkę i ona się całkiem nieźle spisała podczas naszych testów. No dobra, ale pewnie zastanawiacie się, jak to w ogóle sprząta, jak taki odkurzacz pionowy poradzi sobie z codziennymi zabrudzeniami. Także przygotowałem kilka testowych zabrudzeń, trochę herbaty, trochę soli, trochę okruszków od chleba i orzeszki ziemne. Zobaczymy, jak Roborock H6 sobie z tymi zabrudzeniami poradzi. Także odpalam odkurzacz w trybie pośrednim.
Czyli jest tak głośny, szczotka oryginalna, ta szczotka Adapt i lecimy. Herbata idzie, sprząta. Sól i okruszki od chleba również sobie poradził. I teraz nieco większe zabrudzenie, orzeszki. Dobra, jak widzicie, Roborock sobie z tymi wszystkimi zabrudzeniami poradził. Najwięcej problemów było z orzeszkami, ale to przez to, że ta szczotka jest rotacyjna, więc one trochę nam tutaj nie chciały się sprzątać, ale ostatecznie, jak widzicie, podłoga czysta, a to wszystko za sprawą tego odkurzacza i zrealizowane parę dziesiąt sekund, więc działa, sprząta skutecznie. Jako że jest to odkurzacz bezprzewodowy, czyli mobilny, to dlaczego mamy ograniczać się do sprzątania w domu? Otóż właśnie nie musimy się do tego ograniczać i możemy wysprzątać na przykład wnętrze auta. Do tego przyda się nam na przykład ta płaska końcówka do sprzątania w szczelinach albo mniejsza elektroszczotka do sprzątania właśnie całej tapicerki naszego auta. Jeśli chodzi o kulturę pracy, to ten odkurzacz jest stosunkowo cichy, bo silnik generuje nieco ponad 70 dB maksymalnie, co jest całkiem niezłym wynikiem i zwyczajnie ten odkurzacz nie powinien za bardzo przeszkadzać, jeśli chodzi o swoją głośność. Natomiast o czym warto jeszcze wspomnieć, to o systemie filtracji, który oczywiście w tym odkurzaczu się znalazł. Jest to w pełni zamknięty system filtracji, w związku z czym to, co po prostu odkurzacz zbierze, to zatrzymuje się tutaj w środku w tej komorze, którą właśnie otwarłem. Obecność filtra HEPA zintegrowanego w tym odkurzaczu oczywiście ucieszy wszystkich alergików, bo ten filtr usuwa do 99,97 wszystkich zarazków bakterii, roztoczy, innych dziwnych rzeczy, brzydkich rzeczy, które latają nam po mieszkaniu i również po podłodze. Ważne jest to, że taki filtr zatrzymuje wszystkie zarazki i inne cząsteczki, które są większe od 0,3 mikrona. No i oczywiście potwierdzają to badania firmy Airmid, która właśnie stwierdziła, że ten filtr, który zamontowany jest w tym odkurzaczu, po prostu działa dobrze dla naszego zdrowia. Co warto jeszcze na temat tego filtru wspomnieć, to to, że możemy go myć pod bieżącą wodą. Wszystkie te części odkurzacza w zasadzie możemy myć dzięki czemu po prostu wydłuża to ich żywotność. Nie będziemy musieli wymieniać tych części, kiedy one się zabrudzą, tylko zwyczajnie wystarczy je wtedy umyć. Zbiornik na kurz również możemy odłączyć i wyczyścić pod bieżącą wodą. A jak wygląda samo opróżnianie takiego pojemnika na kurz? Tutaj mamy taki przycisk, taki właściwie suwak pod rączką. Kiedy go naciśniemy, pojemnik na kurz nam się otworzy. Lepiej oczywiście to zrobić nad śmietnikiem. No i kurz, który po prostu się zebrał, wysypujemy do śmietnika. Całość zamykamy, oczywiście jest to szczelne. No i możemy pracować dalej z odkurzaczem. Po skończonej pracy odkurzacz trzeba oczywiście naładować. I tak jak mówiłem na początku filmu, w zestawie mamy zasilacz, który możemy bezpośrednio do takiego odkurzacza podłączyć. Tutaj mamy od góry gniazdo, ale jest to mało wygodne. Dlatego producent do zestawu dorzucił także stację dokującą. Oczywiście do takiej stacji dokującej również podłączamy zasilacz, ale tylko jednorazowo. Taką stację dokującą przywiercamy do ściany. No i możemy już w taki sposób wygodny ładować nasz odkurzacz. Co więcej, mamy tutaj miejsca do zamocowania naszych akcesoriów. Montuje się je w taki sam sposób jak do naszego odkurzacza na zatrzaski. No więc akcesoria, jak widzicie, również montujecie na takiej stacji dokującej. No i po prostu wygodnie, kiedy potrzebujemy sprzątać, odkurzacz ściągamy i sprzątamy. Co mi się w tych sprzętach najbardziej podoba, to wygoda użytkowania i mobilność. Nie musimy tego odkurzacza tak jak tradycyjnego wyciągać z szafy, przenosić, podłączać do prądu. Tego po prostu chwytamy do ręki i działa. I to jest w tym najważniejsze. Odkurzacze pionowe, bezprzewodowe odkurzacze pionowe zdecydowanie podnoszą ogólną higienę w mieszkaniu czy domu. Ja uważam, że taki zestaw właśnie robot sprzątający plus odkurzacz pionowy to jest coś, co pozwoli zaspokoić wszystkie potrzeby sprzątania w waszym domu, no bo robot sprzątający zachowuje tę bieżącą higienę codzienną, szczególnie podłogi, natomiast odkurzacz pionowy będzie przeznaczony do tych zadań specjalnych, do tych powierzchni, do których po prostu zwykły robot sprzątający nie jest w stanie dojechać, bo mamy trudny dostęp, takie jak na przykład szafki i zakamarki, i tu przydają się te wszystkie końcówki, które Roborock dodaje do zestawu, a w szczególności ta elastyczna końcówka, która naprawdę pozwala dotrzeć do powierzchni, do których nawet zwykłym, tradycyjnym odkurzaczem można byłoby nie dotrzeć. Także rozwiązanie naprawdę bardzo proste, ale zobaczcie, jak skuteczne. A co wy sądzicie o tego typu modularnych odkurzaczach bezprzewodowych? Czy jest to fajne rozwiązanie, czy też nie? Czy może wolicie zwykły tradycyjny odkurzacz, albo poddaliście się całkowicie robotom sprzątającym? Dajcie znać w komentarzu pod tym filmem. Oczywiście sprawdźcie link do Roborock H6, który znajduje się w opisie pod tym filmem. Tam jego cena i szczegółowe informacje na temat tego modelu. A tymczasem, jeżeli film Wam się podobał i uważacie go za przydatny, zostawcie łapkę w górę i udostępniajcie, a także subskrybujcie kanał TechnoStrefa po więcej ciekawych materiałów wideo, na przykład na temat odkurzaczy i robotów sprzątających. Jeżeli Wam się podobało, to również wpadnijcie także na naszego Instagrama. Tam materiały zakulisowe oraz naszą stronę technostrefa.com, gdzie pojawiają się rzeczy, które często na YouTubie po prostu nie lądują albo lądują z opóźnieniem. Także wpadajcie również tam. To by było na tyle. Mówił do Was Szakal. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Pa, pa!